Jak nazywają się osoby, które zawarły kilkanaście lat temu umowę kredytu waloryzowaną do waluty obcej, w której bank umieścił postanowienia niedozwolone? Każdy z nas wie, że są to frankowicze, ponieważ to właśnie frank szwajcarski najczęściej wykorzystywany był przez banki jako waluta indeksacji lub denominacji. Jednak najczęściej nie znaczy zawsze. Jak się okazuje, część kredytów była waloryzowana do waluty innej niż C H F, najczęściej do euro, dolara, ale zdarzały się nawet chińskie jeny. Bardzo często osobom z umowami innymi niż te z użyciem franka szwajcarskiego wydaje się, że ich umowy nie nadają się do wytoczenia powództwa przeciwko bankowi, ponieważ w mediach słyszy się o frankowiczach, a nie o dolarowiczach czy eurowiczach. Nic bardziej mylnego. Kredytobiorca posiadający kredyt waloryzowany do waluty innej niż C H F także może domagać się ustalenia nieważności umowy na drodze sądowej. Według ugruntowanej już linii orzeczniczej polskie sądy niemal jednoznacznie wskazują, że nie jest tak naprawdę istotne, jaką walutę użyjemy do indeksacji czy denominacji w umowie kredytu. Ważne jest to, że banki w momencie zawierania umów nie przekazywały kredytobiorcom odpowiedniej informacji, na czym polega taka właśnie waloryzacja, jakie ryzyka się z tym wiążą, ani nie przedstawiały jakichkolwiek potencjalnych scenariuszy, które mogą się spełnić przez kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat w trakcie spłacania rat kredytu. Banki w taki sam sposób jak przy umowach frankowych ustalały jednostronnie kurs wymiany walut przy wypłacie kredytu, jak i przy jego spłacie. Klauzule abuzywne przy umowach z euro, dolarem bądź jeszcze innej walucie mają dokładnie taką samą treść jak te z frankiem szwajcarskim. Z tym tylko, że zamiast symbolu szwajcarskiej waluty używany był inny i to już w zależności od umowy. I banki w tym miejscu wskazują, że kurs na przykład euro nie wzrósł tak gwałtownie na przestrzeni ostatnich lat jak frank. Jednak konsument na moment zawierania tej umowy nie był przystępnie informowany, na czym dokładnie w praktyce będzie polegała ta waloryzacja i jak będzie rzutować na całość jego zadłużenia. I co za tym idzie, wysokość nałożonego na tego konsumenta zobowiązania.
Ponadto banki twierdzą, że użycie innej waluty niż frank szwajcarski jest mniej rażące dla interesów kredytobiorcy. Ale przecież każdy konsument, czy to zaciągający kredyt waloryzowany do C H F czy euro, ma prawo wiedzieć i mieć pełną świadomość, jakiej dokładnie wysokości kredyt na siebie zaciąga i ile on ogółem będzie wynosił. Jeśli posiadasz umowę kredytu waloryzowaną do waluty innej niż frank szwajcarski, prześlij ją nam. Dokonamy bezpłatnej analizy i wrócimy z informacją, czy istnieje szansa na jej unieważnienie.